Przyszliśmy do przepiórek, bo muszę im jajka pozbierać. O, tam też siedzi mały skrzat. Widzicie jajeczka? Tam jest jeszcze jedno. O, patrzcie, ile ich tu jest. O. Cześć, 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 maluchu. Patrz, mam twoje jajeczka. Wszystkie? Sorry, że wam tu muszę chodzić. Hejo! Czekajcie, maluchy, bo żeście tu ubrudzili. A wy gdzie? Cześć, maluchu. Jajeczka. Dobra. Czekajcie. Czekać, maluchy, czekać. Włączymy lampę, bo was nie widać. Idźcie, maluchy, idźcie. No idźcie tam. Gdzie ty jesteś? Halo. Halo. Nie wychodź. Powiedz, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Czekaj. Hopla. Cześć. Cześć, kurcia. No idźcie. Poszli wszyscy? Nie poszli. Cześć. Weź się pokaż. No. Cześć, maluchu. No, buziaczek. No idź, malutki, idź. Hopla.